Panie trenerze, siedemdziesiąt do dwudziestu, ale chyba na wynik nie ma co patrzeć, prawda?
To są treningi. No wiadomo, że Ostrów to jest druga liga, a tutaj no, kandydat do medali. Bardzo dobry trening, no, zawodnicy musieli objechać po cztery kółka na nowym torze wczoraj wieczorem o tej porze zrobionym. Tor się w miarę trzyma, myślę, że jutro będzie jeszcze lepszy. No i o to mi chodziło, żeby zawodnicy pojeździli, no, trochę tej geometrii, yy, zapoznali się po prostu z, z nowym kształtem toru. No i wszystko, zobaczymy, co jutro będzie.
Panie trenerze, jak, w jakim składzie jutro wystąpimy, bo chyba zdaje się Jonas Davidsson wylatuje do Anglii.
No, mam problem, mogę mieć, nie mieć nawet Jonssona, bo coś mu się podziało z motocyklami dwoma i pojechali do Bydgoszczy robić, więc jak zdążą, to przyjadą, a jak nie, no to będę musiał jakoś skład troszeczkę. Ale tutaj się nie martwię, bo, bo widać, że Jonsson jest w formie i więcej mi zależy, żeby Greg pojeździł, juniorzy. Yy, na pewno Rafał jeszcze też będzie potrzebował coś posprawdzać i, i Piotr. Także potrenujemy to też.
Jedyne nie wiadomo to chyba drugi junior. Na kogo by pan na dzisiaj postawił?
No jutro powiem, co będę tam dzisiaj mówił.